Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba, UBA-Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Mam nadzieję, że docenicie dzisiaj moją zabawę ze światłem. Jest ciemno, jest noc, a ja nagrywam. I chyba takiego filmu się na moim kanale nie spodziewaliście, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiać o piłce nożnej. Jak zapewne wszyscy wiecie, Euro 2020 już się rozpoczęło. Mecz otwarcia pomiędzy Włochami i Turkami odbył się 11 czerwca. Wielka maszyna piłkarska ruszyła, a ja w tym wszystkim pytam się, gdzie są kobiety? Nie odkryję chyba tutaj Ameryki, jeżeli powiem, że jakiekolwiek zawody piłkarskie to jest takie typowe święto mężczyzn. Wiecie, o co mi chodzi? Takie teksty typu okej, teraz jest euro, nie będę przez cały ten czas wieczorami dostępny, a ty, kobieto, nie trój mi głowy, weź mi dzieci, żeby mi nie latały przed telewizorem, zajmij się w domu totalnie wszystkim, mnie tutaj nie ma. No chyba ewentualnie, że założysz taki sexy strój narodowy, zrobisz mi kanapki i podasz mi piwo. No wiecie, taki klimat jak z rysunku Andrzeja Mleczki o pozycji meczowej. Ha, ha, ha. Te wszystkie turnieje piłkarskie od zawsze były takim bardzo legitnym powodem od tego, żeby uciec od tej zrzędzącej żony i krzyczących dzieci. No i przeważnie zawsze jakiś taki turniej piłkarski się znajdzie. Jak akurat nie ma sezonu na nic, no to zawsze można zejść do garażu, pogrzebać coś przy samochodzie albo pojechać na ryby. No bo wiecie, każdy facet potrzebuje takiej męskiej jaskini, ucieczki, bo w ogóle bycie w związku i posiadanie rodziny to jest już dla nich game over. Więc gdzie w tym futbolu w przestrzeni publicznej są kobiety? No po pierwsze, jak przychodzi do takich wielkich zawodów, to oczy świata zwrócone są na WAGs, partnerki znanych piłkarzy, które oceniamy zazwyczaj bardzo, bardzo mocno przez pryzmat tego, jak wyglądają. Ewentualnie jest też drugi typ, taka ustabilizowana żona piłkarza, która gdzieś tam z boku pilnuje, żeby jej mąż piłkarz miał wszystko zapewnione i żeby mógł spełniać się zawodowo. Ona się wszystkim innym zajmie. Jest też hop siup na punkcie kobiet, które mogą być zauważone na jakichś tam turniejach. Patrzcie na przykład Miss Euro Natalia Siwiec. Ale dlaczego w ogóle nie mówimy o kobietach piłkarkach? Przecież są sporty, w których kobiety są sławne, zdobywają bardzo grube kontrakty reklamowe i mówi się o nich dużo, jest o nich głośno w mediach. Streamingi sportów kobiecych również potrafią przynieść duży sukces komercyjny, ale jakoś tak dziwnie mi się wydaje, to jest oczywiście Instytut Badań Moich, <laughs> że Te sporty, które są kobiece i które są pokazywane w telewizji chętniej, to są te sporty, gdzie kobiety ubrane są w jak najmniejsze stroje. Wiecie, takie stroje, które jak najwięcej ciała tych kobiet odsłaniają. Może się wydawać, że czym innym można by przyciągnąć dużą widownię, w tym mężczyzn, żeby oglądali sporty kobiece. Jeżeli nie są to zawodniczki na poziomie prawdziwych sportowców, czyli mężczyzn, to przynajmniej dajmy facetom sobie popatrzeć. Do takich sportów należą na przykład gimnastyka artystyczna, akrobacja, łyżwiarstwo figurowe, tenis, a nawet piłka siatkowa. I wiecie w ogóle, jaka była inba, jak w tym roku na Australian Open Serena Williams założyła zabudowany strój, który był stylizowany na tym, który nosiła Flojo, rekordzistka świata w biegu na 100 metrów. Oczywiście tym, którym się to nie spodobało, zdarzyło się walnąć bardzo niesmaczne nagłówki w różnych portalach i gazetach. I na przykład taki nagłówek jak potężna Serena Williams wcisnęła się w obcisły strój. No słuchajcie, ja bym chciała, żeby osoba, która to popełniła, była zwolniona w sekundę. To jest tak obleśne i tak poniżające. Nie wiem w ogóle, kto to napisał i kto dopuścił do tego, żeby to było opublikowane. Serio. O Serenie Williams. Zastanawia mnie też, po co tenisistkom takie krótkie stroje, wiecie, te spodenko-spódniczki. Nie wiem, bo nie wydaje mi się, że jest to spowodowane komfortem, skoro faceci mogą grać w normalnych spodenkach. I dowiodła tego właśnie Serena Williams, której nie posądziłabym o to, że grałaby w tenisa w stroju, który byłby niekomfortowy. Na dodatek dopiero w tym roku niemiecka gimnastyczka Sarah Voss wystąpiła na Mistrzostwach Europy w zabudowanym stroju. I tutaj zacytuję to, co sama Sarah powiedziała na ten temat. Od czasu do czasu znajduję w internecie swoje zdjęcia, które w ogóle mi się nie podobają, właśnie dlatego, że sfotografowano moje krocze. Gimnastyka jest zbyt piękna, żeby robić takie zdjęcia. A wracając do piłki nożnej kobiet. Przypomnijcie sobie, jak wyglądał wasz WF na przykład w podstawówce. Zawsze było tak, w moim przypadku również, że dziewczynki były w innej grupie, a chłopcy byli w innej grupie. I nigdy nie zdarzyło nam się grać w coś razem albo mieć zajęcia razem. No i oczywiście chłopcy zazwyczaj szli i grali w piłkę, a dziewczynki skakały przez kozła, skakały w dal, biegały albo po prostu sobie gdzieś tam chodziły i wszystkim było wszystko jedno. Więc dziewczynek w ogóle się nie zachęcało do tego, żeby w szkole grać w piłkę nożną.
Więc zauważmy, że jeżeli od początku nie będzie to takie defaultowe zajęcie, to te dziewczynki tracą już kilka lat, żeby poćwiczyć tę piłkę nożną, a potem, gdyby chciały to kontynuować, będą musiały to robić przeważnie na własną rękę na jakichś zajęciach pozalekcyjnych. Jeżeli już taka dziewczynka się zainteresuje piłką nożną, to pojawia się kolejny problem, a jest nim oczywiście niedofinansowanie piłki nożnej kobiecej oraz nietraktowanie piłkarek tak poważnie, jak traktuje się piłkarzy. Przykładem może być ostatnia sytuacja z Kraśnika. Podczas meczu KS Stella Kraśnik versus KS Wierzchowiska na boisko wtargnął kierownik klubu i zaczął wyganiać z tego boiska piłkarki, mówiąc, że zniszczą one murawę przed meczem prawdziwych piłkarzy, czyli mężczyzn, który miał się odbyć popołudniem tego samego dnia. Dziewczyny z boiska zejść nie chciały, były w środku meczu, więc nasz Janusz piłki nożnej zadzwonił po policję. Policja przyjechała, zostało udowodnione to, że dziewczyny grały tam legalnie, została podpisana umowa, klub wynajął to boisko na czas tego meczu, ale niestety dziewczyny musiały zejść, ponieważ Janusz powiedział, że z boiska nie zejdzie i jego to nie interesuje, a dziewczyny musiały kontynuować mecz na boisku takim pobocznym. W tym momencie trwa zbiórka na sprzęt i na ubrania dla dziewczyn z KS Stella Kraśnik. Link będzie w opisie na dole, jeżeli będziecie chcieli im się coś dorzucić, to bardzo zachęcam. Na pochybel Januszowi. A co do wielkich wydarzeń w świecie kobiecego futbolu, wiecie, kiedy ostatnio one się odbyły? Ostatni finał Women's Champions League odbył się 16 maja 2021 roku. Zwyciężyła FC Barcelona. Kobiece Euro ostatni raz odbyło się w 2017 roku i zwyciężyła Holandia. Ostatnie Mistrzostwa Świata odbyły się w 2019 roku i zwyciężyły dziewczyny ze Stanów Zjednoczonych. I wiecie, jakoś nie widziałam, żeby główne stacje telewizyjne zabijały się o to, kto będzie miał licencję do tego, żeby nadawać na żywo z tych wydarzeń. I tak samo nie widziałam, żeby producenci piwa obklejali swoje puszki z napisem Women's Champions League. Jak oczywiście możemy się domyślać, zarobki piłkarek są niebotycznie niższe niż zarobki piłkarzy. Jedna z najlepiej zarabiających piłkarek, Norweżka Ada Hegerberg, zdobywczyni złotej piłki, zarabia około 400 tysięcy euro rocznie. Męski zdobywca tego tytułu w tym samym roku, 2018, bo tutaj jeszcze wspomnę, że te dane są z roku 2018, Luka Modric dla porównania w tym samym roku zarobił 7 milionów euro. Tutaj jeszcze zobaczmy sobie bardzo ciekawą grafikę. 1693 piłkarki zarabiają tyle, co Messi. Rekordzistką w zarobkach jest Amerykanka Alex Morgan. Zarabia ona około 3 milionów dolarów rocznie, ale tylko 5% jej zarobków pochodzi z amerykańskiego związku piłkarskiego, reszta to kontrakty reklamowe. W porównaniu do na przykład Neymara, który zarabia około 34 milionów dolarów rocznie, albo Ronaldo, który zarabia 80 milionów dolarów rocznie, no to naprawdę jest ułamek. Oczywiście, oczywiście, znam internet wzdłuż i wszerz i mogę się spodziewać komentarzy w stylu: no przecież sponsorzy idą tam, gdzie mogą zarobić. To nie jest akcja charytatywna, wolny rynek. No tak. Dobrze, ale jeżeli od samego początku te dziewczynki, jeżeli już się zdecydują grać w piłkę, mają takie problemy, że nie mają dobrych piłek albo strojów, kiedy chłopcy z tego samego zespołu mają, jeżeli dziewczynki nie będą grały w piłkę na WF-ie i nie będą do tego zachęcane, jeżeli ojcowie będą synów zabierali na boisko, żeby sobie pokopać, no ale córek, no co ojciec może zrobić z córką? Córka to niech siedzi z matką. No to o czym my w ogóle tutaj mówimy? I wiecie co, ja się zastanawiam, dlaczego te wielkie imprezy piłkarskie nie mogą odbywać się razem. Turnieje tenisowe odbywają się razem, olimpiady odbywają się razem w tym samym czasie. I gdyby na przykład zrobić tak, że euro damskie i męskie jest razem, wtedy już wszystkie kamery są skupione na te dane boiska, na ten dany event, jest dużo logotypów, sponsorów, są duże zasięgi. Wtedy automatycznie tym kobietom wzrosłyby zasięgi i ich kontrakty na przykład reklamowe od razu by podskoczyły. Dlaczego tak się nie dzieje? Dlaczego tak może dziać się w innych sportach, a w tym najbardziej popularnym sporcie, który oglądają absolutnie wszyscy, nie? I znowu wracając do takiej pracy u podstaw, szkoły, kluby, kultura, rodziny, kontakt ojca z dziećmi, nawet mama może zabrać dziewczynki, żeby pokopać sobie piłkę, jeżeli tym się interesują. Chciałabym, żeby sama piłka nożna nie była nacechowana płciowo, żeby to po prostu była gra. Bo rozumiem osoby, które lubią oglądać piłkę nożną, które kibicują klubom, albo osoby, które się pasjonują grą w piłkę nożną, bo w sporcie jest coś pięknego, ale jeżeli sport jest tak nacechowany na jedną płeć i niemal nie dopuszcza innych płci do tego, żeby mieć w tym sukces albo żeby się tym pasjonować, To wydaje mi się, że jest tam duże pole do poprawy. I jeszcze jedna rzecz do poprawy, usunięcie takich osób jak pan Janusz z Kraśnika. Na dzisiaj miałam tyle do powiedzenia na temat szalejącego Euro 2020. Dajcie mi znać, czy Wy w ogóle oglądacie, czy pasjonujecie się piłką nożną, komu kibicujecie w tych rozgrywkach, które teraz się dzieją. No i czy oglądacie kobiece rozgrywki. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i za czas spędzony ze mną. Jeżeli będziecie chcieli, zapraszam Was na moje inne social media. Jestem na Facebooku i na Instagramie, którego Wam serdecznie polecam, ponieważ jestem tam prawie codziennie. Linki będą w opisie na dole. Jeżeli ten film Wam się spodobał, bardzo proszę, kliknijcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie obejrzeć inne moje filmy i chcecie dostawać notyfikacje, kliknijcie w zasubskrybuj i w dzwoneczek obok tego. Dzięki temu YouTube będzie Was powiadamiał zawsze wtedy, kiedy na moim kanale pojawi się nowy film. Póki co żegnam się z Wami serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!